Syte Darłowo. Syta pogoda. W końcu jakieś wyjście, kurwa, poza dom. Jakbyśmy w ogóle w klatce, tak brzmi, jakbyśmy w klatce siedzieli. Znaczy na klatce schodowej. Znaczy Radek nie mieszka na klatce schodowej, ja mam klatkę schodową. On ma klatkę piersiową. Siemaneczko kochani, to jest Zapodacze i dzisiaj robimy sobie tego vloga w Darłowie. Bardzo dobrze, dzisiaj nie ma dzieciaków. Chociaż dobrze, niedobrze, bo dobrze jakby wyszli na dwór, ale żeby nie wyszli, żeby nam nie przeszkadzali, bo później robimy salto i kogoś połamiemy. Niepotrzebne kontuzje! Już naładowane mocą, let's go! Rozgrzewka. Zmiana miejscówki.
Zmiana miejscówki, dobra, teraz ogólnie zmieniamy miejscówkę na bardziej roślinne klimaty. Będziemy odbijać się od drzew. Będziemy skakać po gałęziach, jak Tarzan. I jeszcze będziemy... Dowiecie się później.
Będziemy w dżungli po prostu, o to chodziło. Nasza dżungla wygląda w taki sposób. Wywaliła nas z miasta.
Ja trochę inną dżunglę miałem na myśli, ale ludzie.
Zobaczymy nowego spota, co się dzieje. W ogóle zaraz zacznie padać, więc taki szybki trening.
Tam z daleka widnieją 15 snopków. Wymyśliłem to. Grubo.
O, jaki dobry kadr.
Grubo.
Dobra, ale ścigamy się na górę na snopki.
Dasz radę wytrzymać? Dobra, Maciek.
No.
Stop. Tutaj start.
No.
Paulina, musisz ten. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1, start.
Ja pierdolę, ty. Ja pierdolę, kurwa, ty. Kurwa, miejsca nie mam. Jak tam wlazłeś? Lol, mistrz snopków przegrał.
Dobra, runda druga. Już mam technikę.
Start.